Turcja! Alanya Kemer! To jest ten moment, Grażynka! Lecimy z tym! All excuse me!
Wbijam na bar, bo opaskę mam złotą. Grażyna z Pioterem już walczą z ochotą. Kelner, do you speak? Ja mówię, my friend, lej mi te drinki, bo to happy end. Darmowa woda, basen i słońce, tak się zaczynają wakacje gorące. Nie liczę lirów, nie liczę złotówek, wypiję dzisiaj z piętnaście lufek. To piękny sen, to nie Disney, to Antalya. Opaska V I P, a nie w domu batalia. To piękny sen, życie jak w Madrycie. Janusz na wczasach, królewskie życie. All excuse me, one beer i full vodka. Tak się tu bawi polska rodzina. Baja, po prostu baja. I nagle widzę obraz wspaniały, jak Andrzej sąsiad rozwala ryj cały. Potknął się o próg, leży i kwiczy, a ja popijam drinka w tej dziczy.
To nie jest koniec dobrych wiadomości. Dzwoni mechanik Andrzeja zbladł, zbladł jak ta ściana, no cudna to wica. W nowym Passacie pękła głowica. Uszczelka poszła, olej wpłynie.
Czuję się lekko, płynę w obłokach. Andrzej zbankrutował, ja w złotych lokach. Lecz nagle w tle słyszę jakieś szumienie. Co to za dźwięk? Czy to trzęsienie? Ciepło się robi, dziwna to faza. Muzyka cichnie, co to za zaraza?
Grażyna wrzeszczy! Wstawa! Zesrałeś się! Wąsaty idioto! Matko Boska, całe prześcieradło!